E, e, Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tutaj pan, pan, tutaj pan, e, tak, pan tutaj e, ma
Dzień dobry.
O.
sprawę.
Za co chodzi? Proszę zgłosić.
Ja proszę pana, ja, tu, ja przychodzę do domu dzisiaj po pracy, ja, mu- a moja żona normalnie cała, w całej we krwi w domu leży na kanapie. Zamordowali ją normalnie, jakieś pewnie, jakiś nie wiem kto, ale przychodzę, ona cała we krwi, jakieś rany po nożach, po strzelbie, yy, po pistolecie.
Jeszcze jak... Gdzie to się znajduje miejsce?
Yy, tam yy, m- mieszkam w domu, yy, tam yy, bra, bracia O'Neill, tak się tak na, ulica nazywa.
A, okej.
O'Neilla, O'Neilla, świętego O'Neilla.
O. No dobra. No co to?
E, A to pan jest tym detektywem?
To... Tak. Chodź.
A to ja pierwszy dzień w pracy.
Panie detektywie, pojechać na miejsce?
Tak.
Zabezpieczycie?
Tak, tak, tak.
Ja, ja jakby pierwszy dzień w pracy, ja nie wiem, co ja mam robić dzisiaj.
Tak jest.
Jestem też detektywem.
Jedziesz ze mną.
Do, z panem, dobrze, dobrze.
Mhm.
Zabrać tam tego pana?
Eee, nie, nie trzeba.
Dobra.
On się sobie poradzi raczej.
Że-
Nie, bo jak nie mam przewozu, to mogę go wziąć na tą farmę oni. Żeby był przy tym, tak?
Na razie obecnie to wiesz, trzeba ogarnąć tam rzeczy.
Rozumiem.
Idę po auto.
Już wsiadam, już wsiadam. Zamknąć się! E, tak, e, zgłosić, że wyjeżdż- wyjechaliśmy?
Dobra. Nie, nie trzeba.
E, Dobrze. E, Jestem e, Drake, Drake e, H- Bond.
Matthew. Miło poznać.
E, Tak, dzień dobry, dzień dobry. E, Pierwszy dzień w pracy jestem, wie pan.
Główny szeryf.
O,
Bardziej detektyw.
o, to miło poznać pana.
Mhm. Jedziemy na miejsce zdarzenia.
E, Pierwsza sprawa, pierwsze morderstwo.
Normalne. Siedzę w tych papierach i się powiedziałem temu.
A ogólnie praca jest fajna?
Komen... Wiesz co? Jeżeli tylko sam jesteś, to jest trudno.
A, a z kim, a z kim będę jeździł w patrolu tak e, na co dzień?
Ze mną.
A, e, dobrze, dobrze.
I patroli nie robimy. My tylko jesteśmy wysyłani na zabójstwa, na sprawdzenie.
Tak, tak, rozumiem, rozumiem.
Trochę ominąłem zjazd.
Coś tam. Ja nie wiem, gdzie dokładnie jedziemy, ja tak naprawdę to wie pan. Mnie wysyłają tutaj i tam. y, Raz, tu, raz do Sandy, raz do Paleto, raz do miasta.
To zostaniesz w Senti.
Czasami. Tak?
O. Na stałe już.
Dobrze.
Tutaj dojechała już biuro szeryfa.
A to wioska jakaś taka. Poniszczony dom trochę.
Dobry.
Y, Dzień dobry, y, Drake Bond jestem.
Dobra. Gdzie jest ciało?
Zaprowa- zaprowadzę ciał.
No. Ciało.
Zero ciał, na dole yy, amfetamina, wszystko, półki, produkcja amfetaminy.
A zabezpieczyliście tam y, ciało?
Mm.
Tak, wszystko czysto.
Bo dostaliśmy wezwanie, że tutaj ciało jest w tym domu.
Ciało?
Tak.
Wszystko czysto.
Ech, widać, że ten chyba no.
To, to jak oni przeszukali?
Nie wiem, chyba nie wiedzą, gdzie jest wejście na górę.
Zapraszam tam za mną, bo tam jest amfetamina.
Ale my dostaliśmy zgłoszenie, że tutaj jest ciało. A, pa, a wy co? Przeszukaliście? Nie przeszukaliście domu. Zajęliście się piwnicą i na tym się jedynie skupiliście.
O, to jest wejście na górę. Proszę nie wchodzić na miejsce zbrodni.
E, dzień dobry. Ja tu mogę zabrać swoje rzeczy tylko.
Proszę nie wchodzić.
Nie.
Mogę tylko swoje rzeczy zabrać.
To jest wszystko do zabezpieczenia, proszę nie wchodzić.
Nie.
Wszystko do zabezpieczenia.
Gdzie to będzie? O.
I gdzie jest ciało? Widzisz to?
Tutaj, znalazłem.
Oj, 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 oj. No to tak.
Zgłoś, zgłoś na radio, czy jest tu jakiś szeryf.
Y, Tutaj y, Drake Bond, y, detektyw, jest jakiś szeryf tutaj na miejscu zbrodni? Po, poproszę tutaj na górę jednego.
O Boże.
I jak wy zabezpieczy- zabezpieczyliście to ciało, co? To miejsce?
No dobra.
Tak, ja tu widzę parę strzał postrzałowych.
Ja, ale panowie, ja przyjechałem z wami z komendy. Przyjechałem na miejsce, zapytałem się panów szeryfów, czy jest tutaj ciało.
Dobra, wi- rozumiem.
Mm.
Czy całe, bud- cały budynek został zabezpieczony. Dostałem informację, że nie ma ciała i został, i został y, zabezpieczony teren i nic tutaj nie ma podejrzanego ani nic.
Człowieku, mamy tu martwe ciało! Zamknij się! U góry tak wcześnie przeszukali to miejsce.
Oprócz y, piwnicy.
Yy,
Mm.
Niestety góra nie została tak tutaj mm, przeszukana.
Zamknij się na tym radiu.
Ciało według mnie leży tutaj około pięciu godzin.
Zostałem, no tak,
to świeżo.
no już tak nie do końca.
Widzę tutaj pos postrzelona pani w brzuch.
Mhm.
Eee, telefon tutaj pani do zabezpieczenia. Eee, to do szeryfów.
Ja wezmę.
Proszę.
Proszę sprawdzić ostatnią rozmowę.
Dziękuję.
Spra- to pan sam sprawdzi. Ja nie wiem. Jestem pierwszy dzień w robocie, a czuję się bardziej doświadczony od was.
Ostatnia rozmowa była z numerem prywatnym.
Nie, bo jakiś samolot krąży nad nami.
Czyli
To nieważne, jesteśmy na wsi, człowiek.
W sumie mądre.
to sprawdzić.
Tak, tylko jak ja widzę, to piąty kółko robi.
No to ja nie widzę tu żadnego samolotu.
Ja też.
Tam poleciało.
Kontaktuj się z biurem lotów. Może ben, bo musi być zgłaszane, inaczej teraz wzywamy wojsko, żeby zestrzelić.
Szefie.
Tak?
Czuję się bardziej doświadczony od nich, mimo że jestem pierwszy dzień w pracy, oni nawet mieszkania nie przeszukali.
Ja bym chciał tutaj y, powiedzieć tylko, że przyjechałem z wami, także nie mam do czynienia tutaj ze sprawdzeniem.
Dobra, no to pan, no to pan, no to pan to wiadomo, ale ci, to, ci panowie to ja nie wiem, do wywalenia z tej roboty.
Dziękuję. Ja też nie wiem. Panie, Em, tak.
Dobra, zaraz przejdziemy do domu.
E, ostatni, y, po, ostatnie połączenie było z numerem prywatnym, zaraz sprawdzę z W T.
Tym metamfetaminy, tak?
Ta, zapraszam.
Tak.
Dobra, to
To idź zabezpiecz.
Tak, ja znalazłem.
Ja ja.
wezwijcie, wezwijcie tych y, kryminalistyków, y, techników.
Ty idź się zajmij tym dołem. Ja z ciałem.
Wezwijcie, wezwijcie kryminalistyków.
Czyli numer prywatny.
Dobra, to ja, ja tam idę na dół.
Numer prywatny
Zapraszam za nami.
pięć e, godzin temu.
Czyli nie wiadomo to.
Nie wiadomo kto, ale wydaje mi się, że można to sprawdzić. Przynajmniej jakiś informatyk tutaj.
Faktycznie jest tam ta, te narkotyki produkowane, więc pani miała swoje za uszami wraz ze swoim mężem,
No to...
który do nas przyszedł dzisiaj rano.
Kurde.
No to i detektywie sprawdziłem telefon.
Idź. No.
Jakieś wiadomości?
Tak, wytwórnię metamfetaminy.
No wiadomości, ostatnia wiadomość jest od męża. sześć godzin temu.
No to...
A ostatnie połączenie, no to od prywatnego.
A co tam jest w tej wiadomości?
Już sprawdzę. Kurde, chwila. Co kupić ci na obiad?
Mhm.
No, a odpisała?
I tutaj niestety poszkodowana nie odpisała.
No to musiała już wtedy nie żyć najwyraźniej. Albo spała, bo była noc, no wiadomo.
No spała.
Jak dla mnie to wygląda na zabójstwo przez sen.
Tak. No.
Ktoś musiał się włamać do domu, czy macie, macie jakieś ślady włamania, które zostały znalezione? Czemu jeszcze techników nie wezwaliście?
Na, na razie to nie.
No.
Ja? Ja wysłałem. Ja czekam, aż przyjadą.
No to gdzie są? No to gdzie są?
Nie wiem, ja nie wiem, w drodze.
Dobra. Zabezpieczyć ciało. Nie, w sumie nie ma co zabezpieczyć. Trzeba koroner wezwać na sekcję zwłok.
Telefon też zabezpieczy.
A po nas to już nic chyba, nie?
I przekażemy to.
My powinniśmy zobaczyć, czy są jakieś ślady włamania i tak dalej.
Tutaj ciężko zobaczyć, są ślady włamania, są powybijane
A
Być może te...
okna.
pozwólcie, że ja przewiozę właściciela.
Stan jest tragiczny budynku.
Pozwólcie, że przewiozę właściciela tego dobytku na komendę w Los Santos, bo to nie
Ta,
Hmm.
zmienia faktu, że to, że mu
ta, bo tam no, produkcja czegoś
O, sorry.
żona umarła, nie znaczy, że legalnie sobie może produkować metamfetaminę w piwnicy.
No zobacz, czy to było legalne, czy nie.
Lukas.
Metamfetamina legalna.
No w sumie racja. Gdzie to jest?
No, no. Zapraszam, zapraszam.
w piwnicy.
No. Zaprezentuj. Mnie jeszcze tam nie było.
Ja sprawdzę, czy są jakieś ślady włamania.
To sprawdź. No zajmę się dołem teraz.
Pomóż detektywowi?
Możecie pomóc, chodźcie.
Po pomóż nam. Co?
Mm. Trzeba zabezpieczyć chyba wszystko. Wezwać do odcisków.
Widzi pan, co się dzieje?
Wydaje mi się, że tam nie jest tylko jeden narkotyk tworzony.
Oj, oj. Przecież tu jest wszystko tworzone.
<laughs>
A mówiłem, żeby wziąć...
To się wszystko stworzyć.
Dobrze, no ale gdzie jest teraz ten? Mąż poszkodowanej.
Był tu przed chwilą. Ja kiedy chciałem go zatrzymać, wy się zajmowaliście ciałem i mówiłem na radiu, żebyście, przy- żeby ktoś przyszedł.
Został zatrzymany?
Właśnie, na radio muszę wejść.
Panie Matthew,
Tak?
Można na momencik.
Mhm.
Myślę, że znalazłem coś, co da przełom w naszej sprawie.
Zabezpiecz dół.
Tak jest.
Myślę, że znalazłem coś, co da przełom w naszej
Wszystkie rzeczy i
Tylko Lukasa zawołam.
sprawie.
weź do auta.
Proszę coś zobaczyć tu. Kurde, gdzie to było?
Zabezpieczcie dół, wszystko weźcie.
Panie Matthew, tutaj.
Logan do Lukasa.
Proszę.
Idź na dół, zabezpieczmy tutaj teren.
Proszę zobaczyć.
Dobra.
Dwie, dwie informacje mam dla pana.
Mm, no.
Wybite okno plus ślad buta na gazecie. Tutaj. Na której pan stoi.
O. No i to jest już, to jest but już we krwi.
Jedyne to jest...
Chuj wy po tym chodzicie, jak to jest dowód sprawy.
No... No i co niszczysz dowód w sprawie?
Co zniszczyłem?
Zabezpieczyć te y, narkotyki.
Nieważne.
Zabezpieczyliście dół?
Yy, Lukas zabezpieczy.
Dobra.
Trzeba stwierdzić, co to jest.
Mieli technicy przyjechać.
Zabezpieczam.
Mm.
Teraz przyjdę do ciebie, Lukas.
To tam...
Trzeba...
Znaleźliście jeszcze coś na dole? Co to było za dźwięk?
Właśnie też próbuję szukać.
Szukamy, szukamy.
Skontaktujcie się z panem...
Znaczy...
Skontaktujcie się z panem, który tutaj zgłaszał sprawę dzisiaj rano.
Dobra.
Potrzebujemy tego gościa, co... Tego gościa, tego męża.
No. Ja dopiero na radiu jestem.
Co rano zgłaszał sprawę.
Więc nie słyszałem.
Dobra. Coś jeszcze tutaj znaleźliście? Piwa. Jak, jak ten mąż to alkoholik.
O, jego... Właśnie, zapomniałem, że tu jego auto stoi.
A.
Który przyjechał, bo przed chwilą był i teraz gdzieś się zmył.
Okej. To zapiszcie blachy.
E, ustalcie od razu imię i nazwisko tego męża.
Nic nie ma.
Skontaktowaliście się z mężem ofiary?
O, trzynaście dolarów. trzynaście dolarów w bagażniku było. Masz tutaj tableta i sprawdź. Naszej detektywnej. Albo ja już sprawdzę, wiesz?
Zobacz. A?
Ja już sprawdzę rejestrację.
Znaczy... Tego. Bo środek wydaje się czysty, ale zawsze byliśmy popchane pod tymi progami, zderzakami.
Zetnij siedzenia i sprawdź. Zetnij siedzenia i sprawdź w środku.
Panowie. Panowie.
Jo, pies.
Panowie! Co tu robi jakiś pies w ogóle?
Nie. No to to auto należy do, do
Dobra. Znalazłem jakby...
I jeszcze do budynku.
Andrew Williamsa. Andrew Williams.
Ta? Wywrotka, która stoi za... Ty, za tym też jest? Jego?
Mogę zanieść psa?
Auto należy do Andrew Williamsa, proszę sprawdź ktoś go w bazie danych, bo nie mam do tego dostępu.
Będzie trzeba złapać właściciela.
Matthew, podejdziesz jeszcze?
No.
Jest, wszedł na górę do ciała. Zastrzelić?
Co?
Nie, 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 ja...
Nie zabijaj psa.
Jest, wszedł do ciała.
Chory jesteś.
Bijaj go. Ja, ja mam pomysł, jak właściciela znaleźć.
Tak jakby...
Zabić?
Wezwij weterynarza.
A dobra.
Mm. Mm.
Nie wiem, czy, czy zwykli ludzie mogą mieć dostęp do tego.
Lukas, wezwij weterynarza do niego.
Nie.
No właśnie.
Dobra, trudno. Nie nasza sprawa.
Podejrzany... Mężu... Mężu... Wszystko.
Mhm.
Wiesz, wcale bym się nie zdziwił, gdyby się okazało, że to... Trzeba go wziąć na przesłuchanie.
Andrew Williamsa?
Chyba cię nie goni.
Ta. Męża tej...
Na dole znalazłem yy, u- w ukrytej takiej skrzynce yy, pistolet.
Ty, jak się nazywasz?
Trzeba zobaczyć, czy mieli pozwolenie na broń.
Jaką ma się kurwa nazywać?
Nie wiem, może na
Weź
Yy,
obroży coś ma.
torebeczkę
broń została zabezpieczona.
Może na obroży coś ma, zapytaj.
i do auta.
Zabezpieczona już jest w aucie, w ciężarówce.
Zobacz, ma coś na obroży?
Dobra.
Tak samo jak telefon.
Max.
To zaraz weźmiemy na komendę i wszystko będziemy sprawdzać.
Takie imię ma gejów trochę.
Ej, nie macie psychy tego psa, no i... Polecam wziąć strzelbę z bagażnika albo coś, gdyż ten teren jest dosyć niebezpieczny.
E, najdziwniej.
Praktycznie codziennie do strzelaniny dochodzi.
Mhm.
Dobra.
Dobra.
Daję się do...
Dobra, już słyszę radiowo.
Weź młody pistolet do schowka.
Co ja wezmę? W ogóle słyszałem, że jakiś szeryf wam ostatnio umarł.
Mm. Da.
A co się z nim stało?
Wypadek miał. Wymuszenie zabójstwa.
Mm, czyli, że ktoś mógł coś tam zrobić mu w aucie?
Eee, bardzo możliwe.
Przyjrzałbym się tej sprawie.
Zgaś te bomby.
To, ta, to ten dom?
Chyba ta. To ten?
To, to ma pan policjant może pójdzie, pan policjant może pójdzie przodem.
Ta, to ten.
Ja sprawdzę tyły domu. Sprawdzę tyły domu.
Dobra. Mm.
E, e, łapy, łapy, łapy.
No dzień dobry.
Łapy.
Podnoś ręce.
No, no.
Ręce, raz.
Chodź tu, przeszukaj dom. Przeszukaj dom cały.
Mamy podejrzanego.
Dom szukamy.
Ale komp... Kom,
Dobra, zajmę się kompa kompami.
Ten, ten sam człowiek był na farmie O'Neill.
Ręc... To, to jest ten sam, który zgłaszał rano sprawę za te morderstwo.
Ta.
Ja to tylko na noc, na ten, na aplikacji w telefon.
Łap.
Mhm.
Zakuwam lewa, prawa.
Pan pójdzie ze mną do radiowozu.
Po drodze na lotnisku koło farmy znalazłem wybuchnięty samolot.
Dobra, już. Od, odjedź z tej farmy, O'Neill.
Wracaj na komendę, zaraz tam będziemy z podejrzanym.
I cisza radiowa teraz.
Cisza na radiu, dokładnie. To co? Co teraz robimy z tobą, gagatku? Wiesz, że jesteś właśnie podejrzany o zabójstwo.
Jedziemy go przesłuchać. Jedziemy go przesłuchać. Mogę poprowadzić?
Bierz auto i... Dobra.
To do was go wieziemy.
Dobra. Odjedź trochę.
dziesięć pięć, komenda Sandy Shores.
A jeszcze wziąłem próbkę narkotyków, czy są legalne, czy nie, żeby sprawdzić. W laboratorium.
Nie, to nie może być legalnie.
Narkotyki?
Nie ma, nie mogą.
Legalne?
Pan Lester się nazywał.
No ale mo- no mogą.
W Ameryce są.
Takiego pana na aplikacji telefonicznej.
Niektóre.
My wiemy.
No to niektóre i małe ilości, ale nie wszystkie.
No i nie, za, nie zabiłem swojej żony, ja tam tylko się poszedłem przespać na dwa dni, a później miałem jechać do innego
No dlatego mówię, że trzeba to sprawdzić, czy są. Eee...
Ty
miasta.
Mm.
ten, młody, jeden.
Do Sandy Shores
Tak?
Ty,
Dobra, ja
zakopać swoją żonę.
ty ten dredziasty, idź tam,
już pójdę.
Dokładnie.
nagrywaj to tam w pokoju.
Tak, przyznaje się pan do zabójstwa żony.
Dobra, idę.
Przyznaje się pan.
Ale jak zakopać? Na pogrzeb?
A wy pomożecie mi teraz w tej akcji, chodźcie do biura.
Panie, pan ma pięćdziesiąt lat, żona ma dziewięćdziesiąt
Ajajajajaj.
Rozmowa jest nagrywana.
Przyjął.
Na górę?
Tak, chodźcie.
A, bo tam.
Ja się nie dziwię.
Jak wam się sprawuje w robocie, nie wiem, który dzień jesteście tu.
Dobrze, tak na razie. Jestem dość krótko, ale tak na razie to bardzo dobrze.
Pierwszy.
Mhm.
Ale to nie ja no! My jesteśmy, jesteśmy już ze sobą
Daj mi pan dokończyć.
Dobra.
trzydzieści lat.
W piwnicy znaleźliśmy, znaleźliśmy u pana metamfetaminę.
A teraz trzeba poczekać na dowody. Obecnie głównym podejrzanym w akcji jest Andrew
Numer wspólnik pana.
Marihuana.
Williams.
Eee, mąż podejrzany, tak.
E, skoro no, rozmowa jest nagrywana, nagrywana młody, to weź sprawdź, e, pobierz, sprawdź te prób narkotyki. Sprawdź, tak?
Co? Jeszcze raz.
Młody, chodź tutaj, chodźcie.
Ostatni raz tam Dzisiaj.
Będziecie się sprawować. Więc...
To, to by się zgadzało, bo tam pana auto zostało.
Y, sprawdźcie odciski palców na broni i sprawdźcie je na komputerze.
Pan
Czy wam pomóc z tym, bo nie wiecie jak.
Damy radę.
Dobra.
Ja się znam na tym, bo...
Zajmę, zajmę się telefonem.
Przyjechałem taksówką.
A gdzie one są? Tutaj.
Tutaj.
Dobra.
Pan coś bierze?
Ja się znam na tym, panie detektywie, bo yy, no po prostu
A nie, przyjechałem autem, ale to kolega mnie odebrał i
Dobra.
byłem w jednej, na innej
zapomniałem.
Tam na górce.
Niech będzie.
komendzie w detek- ten, yy, w jednostce D T U.
Znaleźliśmy jeszcze ślady włamania, wybite okno oraz ślad buta na gazecie.
Zajmę się telefonem, wy się zajmijcie bronią.
Tak jest.
Dobra.
Mogę panu pokazać?
Dobra.
Weź młody ten karton, chodź do laboratorium.
Odciski palcy może wezmę. To poczekaj, biorę
Proszę, oto
Ale śmierdzi.
odciski palcy do odcisków palców.
Ale weź cały karton.
Rękawiczki, rękawiczki załóż.
Chciałem
Mm.
A już biorę,
śmierdzić, wczoraj
Ja wezmę.
już biorę.
myłem.
To pan odbije tutaj na karteczce tutaj buta.
Jakaś woda, coś takiego?
Na dokumencie widzę, że pani to Jessica Williams była,
Dobrze.
O,
bo są po ślubie.
Dobrze, czyli Lucas White tam mieszkał.
Tutaj was zaprowadzę.
Proszę, proszę.
Jeszcze, tak?
Yy, Tutaj i chodźcie.
Dobrze, przez dwa lata.
Chodź, Lukas, Lukas.
Tutaj jest przydzielony dla was komputer. Tutaj.
Tutaj, dobra, dam radę.
Do tej...
Proszę?
Czekaj.
Dobrze, w takim razie...
A Lucas White to nie jest przypadkiem y, pan y, szeryf?
Mamy dwóch Lukasów White'ów na komendzie. Bo niedawno dołączył kolejny.
Zapyta się, czy starszy, czy młody.
Dobrze, w takim razie... Starszy czy młody?
To, to jest młody, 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 bardzo młody.
A pan, pan, mówi, pan mówi, że tutaj podejrzany, w sensie osoba, która mieszkała również w tym domu na farmie braci O'Neill, to Lucas White i też była młoda.
No to, mógł, to jest przypadek.
Tak?
Tak mi się wydaje.
To albo ten młody od nas z komendy,
Hmm.
Dobrze, y...
Bardzo miał taki dziecięcy głos, głos siedmiolatka takie.
albo jakiś inny.
Taki. Bardzo.
To jest ten z
Dobra.
Travis, masz pytania do pana?
komendy.
No co?
Chyba.
Słucham?
Nie wiem.
Co?
Zawołaj go.
Pytania do pana?
Lukas, chodź do pokoju tutaj przesłuchań. Do tego nagrywania.
Ja idę.
Znajomy go. Ja go nagram.
Audience room.
Jak nagram. Gdzie jest ten młody Lucas White?
Wszystko jest ok.
Panie detektywie.
No, szukam, szukam, szukam tego wejścia.
No.
Weź mu wyjeb, weźcie temu
Szukam tego wejścia, mogę
To jest.
funkcjonariuszy wyjebcie
tylko się tepnąć?
Sekunda.
W lewo, w lewo,
licencję na broń.
Powtórz.
w lewo.
E, ogólnie mamy już dowody w sprawie takie mocne.
Mm.
Lucas White, przyjdź do detektywa.
E, na pana tutaj męża.
No.
E,
Dobra, tylko szukam wejścia.
znalazłem na pistolecie odciski e, palców jego właśnie.
Szybciej.
Broń była legalna?
Kogo?
Broń była nielegalna. Wydaje, że ona jak zginęła? Postrzał w brzuch?
Gdzie jest Lucas White?
Ze strzelba.
Obok y, tutaj jest.
A, ze strzelby.
Tam jest za tobą, tu.
Lucas, ty ze mną.
Wydaje mi się, że...
Za nim.
Mogę się coś zapytać pana podejrzanego?
Mhm.
Dobra.
No i co się stało?
A sprawdziliście ten dom w Los Santos?
Dowie się, co się stało.
Tak.
Pierwsze to oddawaj broń.
On tam jest, tak? W środku.
Będzie tutaj.
Oddawaj broń.
Dzień dobry, nazywam się Logan V, mój numer odznaki sześćdziesiąt dwa.
Ten.
Eee, potrzebuję jeszcze jedną osobę, trzeba jechać, e, sprawdzić e, garaż, bo był też garaż niesprawdzony, a tam może być ukryte co nieco.
Mm. To chodź. No to pojedziemy razem. Gdzie na, na farmę O'Neill? To...
Tak, tak, tak.
No.
E, sprawdziłem tutaj w tablecie i jest trzech Lucasów White. E, jeden jest zarejestrowany obok naszej komendy, drugi jest na obrzeżach miasta bliżej Los Santos, a trzeci jest na farmie O'Neilli zarejestrowany, wynajmował dom.
A gdzieś, gdzieś jeszcze jest zarejestrowany ten Lucas, co mieszka na farmie braci O'Neill?
Ten, co mieszka na farmie O'Neilli, to tam wynajmował tylko i nie widzę, że był jeszcze gdzie indziej zarejestrowany.
Okay.
Na Onilu jedziemy? Tak, dobra.
Tak, tak. Tam był garaż też. Pan powiedział podejrzany, że raz tam auto chował.
Mm.
Ale nie sprawdziliśmy tego, bo nam nie kazałeś tego otwierać w ogóle, ale ja bym to otworzył.
Mhm. Dobra.
I wydaje mi się, że coś tam może być.
A tutaj?
Na prawo. Tutaj są takie drzwi, pełno drzwi, widzisz? Tam, to dawaj wychodzimy.
Pamiętaj, masz broń w kaburze? Masz broń w kaburze?
Mam w kaburze.
Dobra. W jakim to garażu było?
Tym, tym pierwszym.
Ostatnio udział w nielegalnych wyścigach.
Dobra.
Sprawdziłem wszystkie, tylko tutaj znalazłem. Reszta są puste.
Mamy auto chyba z tych wyścigów tutaj.
Gdzie?
Na Onilach farmie zapraszam, jeżeli jesteście ciekawi.
Dobra.
Było zamknięte w garażu na kłódkę. Na coś.
Sprawdźcie rejestrację.
Jak coś, ja idę na drugą postać.
To czekamy teraz na nich. Tutaj.
Jak ktoś może, to weźcie na tablecie, sprawdźcie, sprawdźcie rejestrację auta.
Mam odciski palców tutaj Lucasa White'a, funkcjonariusza.
Mhm. W tablecie mamy auto.
Weź ktoś sprawdź to auto, podaję rejestrację. M Q trzy A E G J trzy.
Mhm. Sprawdzą u nas na tablecie.
Z tego co dostałem rejestr, ten yy, wiadomość, to auto jest skradzione. Yy, zostało to zgłoszone na komisariat z tydzień temu.
Dobra.